Use the diagnosis and repair function.
Siemanko widzowie, dzisiaj jest kolejny odcinek z, fina- z FNAFa Secret of the Mimic.
Input the following code using the button.
Dzisiaj przejdziemy trochę dalej, już wiem mniej więcej, o co chodzi.
Two,
No właśnie mówi tam kod.
one,
I musimy tam, gdzie te kable prowadzą, te cztery, jeden, dwa, trzy.
three, four.
Więc to najpierw dwa, dwa, jeden, trzy, cztery.
Now, disengage the emergency brake and back out carefully.
No i dobrze, bo to się ściemniło. Hmm, tylko że ja tego nie kumam teraz za bardzo. Pyk? Nie, nie mogę. Plus hatch. Nie. A może dźwięk, dźwignię do góry?
Close the hatch.
Może teraz? Tak, dobrze.
Reset the crank.
I? Pewnie to na on? Nie. A teraz mogę na dół. Chyba. Dam niżej.
Turn on the power and you are done.
Ja chyba niżej dałem. Niżej, co nie? Tak, niżej! Udało nam się! Dobra, wreszcie. Idziemy tu dalej. A i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Jak wstawię ten filmik, to FNAFa już przeszedłem. Dobra. No i czekaj. Wiem, że jest secret ending, o ile się nie mylę, z Mimikiem. Są trzy endingi z Mimikiem. A do secret endingu trzeba wszystkie znajdźki, więc to na pewno zrobimy. Dobra, to się otwiera. Bierzemy, oj, bierzemy to. I wkładamy tutaj. Ej, o, jest, dobra. No i sprawdzę, czy to... Nie. Nie, dalej to nie ma. Dobra, idę potem dźwignię teraz. O, już dalej nie mogę. Dobra, maila sobie odbierzemy. No mail.
Hmm. Nie, nie działa jeszcze. Windy się nie da przyciskiem. Tego się nie da. Nie wiem dlaczego, ale idę tu. Nie, ja nic tu nie mam. Ojeju. O! To się tu miałam chyba wcześniej. O, to nie ta pora. To nie ta pora. Aha, od razu się drzwi przede mną zamknęły.
You are now safe to get under the elevator.
O nie. No znowu.
Oh, there's a note here. If the elevator is out of alignment, adjust the thing that...
You are now safe to get under the elevator. Oh, there's a note here. If the elevator is out of alignment, adjust the thing that balances it.
Teraz to.
That, that's what it says. To realign the elevator, use the sliders to rebalance the load weight alignment uh, doohickey. And please, bear in mind,
Pyk.
if anything does go wrong, we want you to know that it's, it's not your fault. It's another one of life's. Great. Now that I assume you are done with the alignment, use the diagnosis and repair function. Input the following code using the buttons. One, two, three, four.
Aha. Łoki doki. Dobra, pyk. Jeden. Jeden, dwa. Trzy. Cztery.
Now, disengage the emergency brake and back out carefully.
Jeden, dwa, trzy, cztery. No.
Close the hatch. Reset the crank. Turn on the power, and you are done.
<sighs> Muszę jeszcze raz. Dobra. Już to mamy. Musiałem coś się zrobić. A właśnie, ta dźwignia. A ona tu jest. A. Nie no, co jest? O Jezu. To się zbagowało.
Dobra, no ale co wtedy teraz muszę zrobić? Skoro już to mam, to co muszę zrobić? Teraz mogę nacisnąć! Dobra, nara. Udało nam się! Jej, jest! A ja się przy tym męczyłem niecałe dwadzieścia minut. Jeśli chodzi też o ostatnio. U. Okej. Big Top.
Welcome to the Murray Showrooms. Everything's for sale or lease.
Aha, okej.
Please inquire within for availability and delivery options.
Tu wejdę. Pyk.
We're sad to announce that the Storytime Showroom is currently closed, pending mitigation of insurance claims.
O! Nagranie, posłuchajmy.
Excuse me, can I borrow your voice for a project?
Oh, what for? I, I don't even know you. I'm brand new here.
Nie no, szczerze w ogóle każdy FNAF jest dla mnie fajny.
Let's start again.
Nie wiem, czy to mówiłem wam, czy nie.
I'm Fiona, and you are?
Edwin. Edwin Murray. This is my dad's place. But that doesn't matter. I heard you were a puppeteer, and I wanted to record your voice.
Open close. Aha.
Oh, well, yes, I used to be.
cztery na dwadzieścia pięć.
Well, that's great. Do you mind if I record you for a test?
osiem.
So you want to record me with that?
Na pewno te drzwi,
What is it?
It's a new type of audio cassette recorder.
te drzwi z kodami też jeszcze trzeba.
I've never seen one like that before.
I made it.
Będziemy musieli zrobić.
It's part of this new system I'm working on. Just speak into the microphone and it'll be sent.
A to co jest?
The message.
No nie, to jest to długie ładowanie. Co to jest? Let's play. Okej. O, tu są jakieś takie pokoje. Ja, ja te pokoje później odblokuję. zero, jeden, pięć, osiem, nie wiem. I tu teraz miało cztery cyfry, a te inne pięć. Okej. Showroom. To chyba jest mój cel. Dobra, pyk. No.
Nie. O, no. Dobra. No coś o tak. Pyk. Pyk. Kurde, ale jak ja mam to zrobić? No tego się nie da. Przecież. No kurde, nie umiem tego przedstawić. Przestawić, Jezu. Nie zdążę już. Bo to się nie chce ustawić. No wiem. No to już jest wkurzające. Biorę pyk. Pyk. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Nie. To za chwilę będzie leciało. No kurde, dawaj. No. Szczęść Boże, aby się udało. Uda się. Udało się.
Welcome to the Big Top Showroom Vestibule.
Co to jest?
Experience the latest in carnival and midway game technologies.
Ej, ale serio, co to jest? Iść po to? Dobra.
Test your skills, test your luck, win a prize, or make a buck.
O, bilet. I co ci mam dać?
Tickets, please.
Welcome to the Big Top Showroom.
Aha. Okej.
Your entry free spin.
Trochę rozumiem. Jest mało manecinów, tylko sześć manecinów.
Spin, wheel, spin, spin to win.
Tickets, please.
Dobra, spin.
Win it. Wheel of prizes, spin, wheel, spin. A mystery present you might win.
Lifetime supply of pie.
Oh, bad luck.
Tickets, please.
Okej.
Try again.
This is better than ice cream. My kids love me now.
You there. Step right up and smack it.
Ready, set, throw!
Dobra, co porzucam.
Clowns are funny.
Muszę trafić we wszystkie. Jakby trafił.
Clowns are funny. What's the matter? Afraid of clowns?
Wiesz, trafię, to będzie fajnie. Wtedy. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa.
We want a picture, not a belly itcher.
Nie, nie. Muszę porzucać. I muszę trafić jak najlepiej.
That's gonna hurt. Clowns are funny. Clowns are funny. That's gotta hurt.
Ej, czy tam jest jakieś przejście?
Clowns are funny.
Pójdę tam kiedy indziej.
Serves you right for joining the circus.
Ostatni ząb, ostatni ząb, proszę!
Don't forget to floss.
No nie.
Kids, take care of your teeth and stay in school. Clowns are funny.
Ej, ja sobie powinien dać, że najpierw środek, a potem boki.
What's the matter? Afraid of clowns?
No ale już trudno.
That's gotta hurt.
Już mało. Już mało.
Kids, take care of your teeth and stay in school.
Nie. U. Udało mi się. Uuu. Jak dużo manekinów i coś... Aha. Zjumpscarował mnie. <laughs> No nie. Hmm, i tu znowu. No już wiem, żeby na niego uważać. Dobra, to nara.
Games of chance are my favorite.
Dobra, szybko, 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 szybko.
The grand prize wheel I play first.
Nie. No, wrócił do patrzenia. Dobra, szybko, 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 szybko. Nie. No już byłem tak blisko. No nie. Musiałem tu być i właśnie mi się udało zrobić tą energię. Jak przyszedłem, to mnie zaczął tak iść do mnie powoli.
Look at you. You have a free spin.
My kids love me now.
I, I am
This is better
Więc ja
having so much fun.
than ice cream.
y, zrobiłem tą energię.
Try my wallet.
Długo się męczyłem.
Games of skill are my favorite.
No ale już jest, mam spokój.
Try and try again.
You there. Try your luck at the prize wheel.
No mam znowu jeden spin. Hmm.
I am having so much
You Step right up and smack a clown.
I tak się... Tu jest jakieś przejście.
Knock out the clown's teeth and win a prize. Win a spin on the prize wheel.
No dobra.
Ready, set, throw! Dental reconstruction not covered by clown insurance.
I...
Clowns are funny.
Trzeba dopiero dwa naraz, jak wcześniej.
Oh, ouch! Those teeth aren't gonna hit themselves.
I w prawdziwym życiu to to by było łatwiejsze.
Serves you right for joining the circus.
Uj.
That's gotta hurt.
Dwa naraz znowu!
Don't forget to floss.
O, widzicie?
Oh, ouch!
I teraz same boty mi zostały. Klik. Tylko jak mi się nie uda, to ja nie wiem.
Don't forget to floss. Oh, ouch!
Ostatni ząb, ostatni ząb, dawaj, dawaj. Jest! Jest, oj. O, dobra.
Tickets, please.
No ale tu chyba miałem iść.
Tickets, please.
Co nie, bo jeszcze się nie wrócę. To jest pewne. Okej. Okay. No chyba się mogę później wrócić. No nie wiem, gdzie ja idę nawet. Ale ja to chyba miałem iść. Dobra. To mam przejść. U, mimik. Nie, mimik, nie goń mnie, nie goń mnie. O, to szafci. On tam jest jeszcze?
Nie wiem, wychodzę. No nie. Nie udało mi się, nie udało mi się zdecydowanie. Się nie udało. Mm. To jest w ogóle jeden... Y... Chyba nie. No, cóż widzowie. Ja już ten odcinek będę kończyć. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, o, zapomnę. Pamiętajcie, żeby zostawić i widzimy się jutro z kolejnym odcinkiem.